Trzymaj głowę nisko, a nic ci się nie stanie.
Okej.
Tu sobie zawrócimy.
Tak.
Co to kurwa? Chcę to otworzyć?
O rany, chcesz tam wejść?
Może coś tu znajdziemy.
Okej.
Zaraz tu zejdę na zawał serca.
Spoko. Zajmę się tym.
Ciekawe, że jakiś człowiek czy nie w sumie. Nie wykrywam nic. No idzie za mną. Droga w zasadzie tu prowadzi w jedną stronę. To jest mega ciekawe, to nikogo na razie nie ma, tylko jeden pokój został. O ty kurwo jebana. Dobra, nie ukrywam, przestraszyłem się.